Our next objective is to disable the local air defenses.
Witam was ponownie.
Why not use a truck to evacuate Yosef from the airfield?
Jestem tak działać. To jest drugi odcinek.
Too slow. Way too slow. It's too much of a risk.
Yosef's our only link with the heist.
Niby nagrywam go tak samo po tym, nagrywam go chwilę po tym pierwszym odcinku.
He knew not only had the warhead been taken, he knew where, how, <laughs> heck, he even quoted the warhead's damn serial number.
I nagram pewnie dzisiaj więcej odcinków, ale tak mi się nie chce tego montować.
We must have him in one piece and alive.
What about me?
Czy bynajmniej, dobra, przewijam.
This is what you have to do.
Oj, witam ponownie. Nie chce mi się wklejać różnych tych, bo będę pewnie gadał coś, będę musiał wkleić. Co mi się nie chce. Pyk, oj, pyk. A co on tak, kurde. Leży dwóch. Czekajcie, sobie przełożę telefon. O Jezu, u mnie taki upał dzisiaj. Muszę tu przejść po cichu, żeby ten siurek mi z góry nie strzelał. Czy strzelał? Nie wiem, gdzie on zniknął. O, tam. Dobra, mamy jednego. Jeśli słychać kogoś w tle, to moja rodzinka, więc pozdrawiam. <laughs> No, ale dobra. Lecimy. To jest jedna z prostszych misji, ale no co ja mam powiedzieć? Jest ciekawe, ciekawa ta gra jest super. Proszę, pięknie. No kurczę. O Jezu. Jeden. Drugi leży. Braciszek mi do pokoju wszedł, bo no wspólny pokój. Leży kolejny. Łatwiutko, łatwiutko. Wczoraj przychodziłem. O, zapomniałem o nim. Tak widziałem. No, to jeszcze masz się w tych barakach tutaj, o, zobaczymy. Tu jest M4 i magazynek do niej, której... A, tutaj są naboje do tej M4, te. O Jezu, a tutaj, to w tym pomieszczonku gdzieś jest apteczka. Mamy apteczkę, a skąd on do mnie strzelał? Tam się gościu ustawił. O, amunicję wymarnuję. O, wiem. Chyba umarł. A, jeszcze muszę iść po naboje, czy po te... Bo wiadomo, no, nie mogę się zawały.
Kominy, to jeszcze sobie ściągnę te granaty. Czego w ogóle takiego wyposażenia? O, to są w ogóle granaty, które nie działają. Rzucasz takiego fleszyka i idziesz dalej i on nie działa. I nie wiem, czy on przypadkiem, on chyba wrogów nawet nie, wrogów tych nie oślepia. Team. Przeciwników on nie oślepia, to jest bez sensu jak dla mnie. O tym mini-minem zagram sobie, fajny to jest bronka. Jeszcze kałacha sobie zbiorę. I ten, i se plantujemy. Tam zapomniałem chyba podłożyć bombę. O Jezu, jestem tak dzisiaj rozmyślony. No ale dobra. Już nagram tych parę odcinków i się nie będę męczył. Dzisiaj. Mam zryty łeb po tej ostatniej misji, bo po prostu przegrałem 500 razy i nie wiem, jak to zrobić dalej. Więc sorka za moją nieostrożność. Leży. Leży. On kurde krzyknął tak chyba ją. Dobra. Kurde, ja za cicho mówię i mnie nie słychać praktycznie. Jak nie będzie mnie słychać, to sorry, no ale i tak wrzucę. Nie chce mi się trzeci raz nagrywać. Dobra, leży. Umarł? Nie, podniósł się. Ale niecelna ta broń jest, Jezus Maria. Ale tutaj są jeszcze te naboje za tą skrzyneczką. Cyk. A ja go nie zabiję. O, zbił? No. Dla pewności jeszcze tak zrobimy. Dobra. Idę tą bombę mu tam podłożyć. O, kałaszek mój. W ogóle kałach to jest taka przyjemna broń w tej grze. No, kocham. No i zrobione wszystko. Lecimy teraz na samolot i misja zostanie ukończona. Więc ja się już powoli z wami żegnam. To był drugi odcinek z Projekt I.G.I. No i możecie dać suba, łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Elo.